Niewiele osób ma odwagę powiedzieć to, co zaraz ci opowiem. Są chwile, kiedy czujemy się tak, jakby nikt nas nie widział, ani naszych zmagań, ani naszych łez, ani wysiłku, jaki podejmujemy, by iść dalej. Ale co, gdybym ci powiedział, że istnieje spojrzenie, które nigdy się od ciebie nie odwraca? Spojrzenie, które widzi wszystko, nawet to, co ukrywasz przed całym światem. Dzisiaj zrozumiesz, dlaczego Bóg widzi to, czego nikt inny nie widzi. I dlaczego to może całkowicie zmienić twoje życie. Czasami budzimy się z ciężkim sercem i nawet nie wiemy dlaczego. Jest tak, jakby cały świat zapomniał o naszym istnieniu. Uśmiechasz się na zewnątrz, odpowiadasz na wiadomości, idziesz do pracy, rozmawiasz z rodziną, ale w środku czujesz, jakby krzyk był uwięziony w duszy. Cichy krzyk, którego nikt nie słyszy, nikt nie zauważa. Jest tak, jakbyś stopniowo znikał, a nikt tego nie dostrzegał. Jakby twój wysiłek był niewidoczny. Niewyspane noce, myśli odbierające spokój, modlitwy szeptane przez łzy. Wszystko to umyka uwadze tych, którzy są w pobliżu. I to boli. Boli, ponieważ mamy głęboką potrzebę bycia widzianym, bycia rozpoznanym. Nie tylko za nasze osiągnięcia, ale za bitwy, których nikt nie widzi. Czy już to poczułeś? Czy miałeś wrażenie, że robisz wszystko, co możesz, a mimo to czujesz się samotny? Jakby twój ból nie był ważny, bo nie jest głośny? Jest tyle osób, które cierpią w ciszy i za wszystko w porządku kryje się wyczerpane serce, próbujące zachować wiarę pośród chaosu. I wtedy pojawia się pytanie, które rani: czy ktoś naprawdę mnie widzi? Nie tylko to, co pokazuję, ale kim jestem, co noszę w sobie, co czuję, gdy jestem sam. To pytanie mieszka w wielu ludziach, może mieszka w tobie. I wiesz, jest coś, o czym prawie nikt nie mówi, ale co zmienia wszystko, gdy to zrozumiemy. Bóg widzi to, czego nikt inny nie widzi. Widzi zmęczenie ukryte za uśmiechem. Widzi wysiłek, którego nikt nie docenia. KM quando dom stoi cicho. Widzi twoją duszę walczącą o przetrwanie, nawet gdy wszystko wydaje się walić. Bóg cię widzi. Całego. Bez filtrów. Bez masek. Bez potrzeby udowadniania czegokolwiek. Nie imponuje mu to, co imponuje innym. Podczas gdy świat patrzy na wygląd, wyniki i osiągnięcia, Bóg patrzy na serce. Jest w Biblii historia, która potężnie to pokazuje. Kiedy prorok Samuel wybierał nowego króla Izraela, myślał, że będzie to ktoś silny, przystojny, imponujący, ktoś, kto wyglądał na króla. Ale Bóg go poprawił słowami, które są jak uścisk duszy.
Człowiek patrzy na to, co widać, lecz Pan patrzy na serce. 1 Samuela 16:7. Podczas gdy wszyscy patrzyli na braci Dawida, Bóg już wybrał najbardziej nieprawdopodobnego. Najmłodszego, zapomnianego, tego, który był na polu pasąc owce. Nikt nie zaprosił go na ucztę, ale Bóg zaprosił go na tron. Dlaczego? Bo Bóg widzi to, czego nikt inny nie widzi. Ile razy czułeś się jak Dawid na tym polu? Z dala od blasku fleszy, z dala od ludzkich oczu, dając z siebie wszystko i wciąż czując się zapomnianym? Ale to właśnie w tych miejscach ciszy i anonimowości Bóg obserwuje cię z największą uwagą. Podczas gdy wszyscy są zbyt zajęci, by zauważyć twoją walkę, Bóg jest obecny. Każdą łzę, którą ocierasz w ciemności, On widzi. Każdą modlitwę szeptaną, gdy wydaje się, że nikt nie słucha, On słyszy. Każdy trudny wybór, którego dokonujesz w tajemnicy, nawet bez braw, On dostrzega. Bóg nie jest jak ludzie. Nie potrzebuje sceny, by dostrzegać wartość. Twoja wartość nie zależy od tego, ilu cię oklaskuje, śledzi lub rozpoznaje. Twoja wartość polega na tym, że zostałeś zauważony przez Boga. Wybrany, ukochany. I to zmienia wszystko. Bo gdy Bóg widzi, On działa. On rusza tym, co trzeba. On tworzy drogi tam, gdzie nie ma dróg. On cię podnosi, gdy nikt inny nie wyciąga ręki. On szepcze wieczne prawdy, gdy świat oferuje tylko hałas. Zapomnij. Są ludzie, którzy spędzają całe życie szukając aprobaty innych, próbując poczuć się wystarczającymi. Ale najwyzwalającą prawdą, którą możesz zrozumieć dzisiaj, jest: jesteś już wystarczający w oczach Boga. Jesteś już widziany. Jesteś już znany. Jesteś już głęboko kochany dokładnie taki, jaki jesteś. To nie znaczy, że twoja podróż będzie łatwa, ale to znaczy, że nigdy nie będziesz w niej samotny i że nawet kiedy nikt inny nie dostrzeże twojego wysiłku, całe niebo obserwuje, jak walczysz, rośniesz, opierasz się z wiarą. W tej chwili następuje punkt zwrotny, bo kiedy zdajesz sobie sprawę, że Bóg patrzy, zaczynasz żyć inaczej. Twoja nadzieja nie zależy już od pochwał. Twoja wiara nie waha się z powodu opinii innych. Przestajesz gonić za akceptacją i zaczynasz iść z zamiarem. Rozumiesz, że twoje życie ma wartość wieczną, nawet jeśli świat tego nie widzi. I wtedy coś zmienia się w tobie. Nadchodzi spokój, którego nie da się wytłumaczyć. Ciche przekonanie, że wszystko ułoży się we właściwym czasie, w Boży sposób. Jest historia, którą może znasz, ale która zasługuje na wysłuchanie z innej perspektywy. Agar, kobieta pogardzana, wykorzystywana, upokorzona, uciekająca na pustynię bez celu, samotna, odrzucona. Kto patrzył z zewnątrz, mógł pomyśleć, ona nie jest kimś, ona nie ma wartości, ona jest niewidzialna. Ale w miejscu, gdzie nikt już jej nie widział, ukazał się Bóg. On nie tylko z nią rozmawiał, On zawołał ją po imieniu. I po tym spotkaniu Agar nadaje Bogu imię. Ty jesteś Bogiem, który mnie widzi. Rodzaju 16:14. To zdanie jest tak potężne, że wydaje się przenikać czas i docierać prosto do nas. Bo w głębi serca to właśnie wszyscy chcemy. Być naprawdę widziani. Nie za to, co pokazujemy, ale za to, kim naprawdę jesteśmy. I kiedy Agar zrozumiała, że Bóg ją widzi, nawet na pustyni, nawet w bólu, coś w niej się zmieniło. Miała siłę, żeby kontynuować. Bo bycie widzianym przez Boga to nie tylko pocieszenie, to odrodzenie. I może dzisiaj jesteś w jakimś rodzaju pustyni. Trudno. Może jesteś w samym środku tego. A może próbujesz ukryć, jak bardzo jesteś zmęczony. Ale nie musisz ukrywać tego przed Bogiem. On widzi. I nie tylko widzi, On współczuje. Biblia mówi, że Jezus płakał. Sam Syn Boży wobec bólu przyjaciół, wobec śmierci płakał. To pokazuje, że On nie jest odległy, obojętny. On się troszczy. On czuje. On uczestniczy. Dlatego możesz odpocząć. Nie dlatego, że wszystko jest rozwiązane, ale dlatego, że jesteś widziany przez Boga, który się troszczy. I On widzi twoje serce. Widzi, kiedy przebaczasz, nawet gdy jesteś zraniony. Widzi, kiedy wybierasz dobro, nawet gdy zło wydaje się łatwiejsze. Widzi, kiedy wytrwale wierzysz, nawet gdy nic nie czujesz. Widzi, kiedy kochasz, nawet gdy nie otrzymujesz miłości w zamian. Nic z tego nie jest na próżno. Nic nie umknie spojrzeniu Boga. A to spojrzenie nie jest spojrzeniem sądu. To spojrzenie miłosierdzia. Spojrzenie, które zna twoje słabości i mimo to kocha cię doskonale. Spojrzenie, które nie wymaga masek, które nie porównuje cię z nikim. Spojrzenie, które woła cię po imieniu, tak jak wołało Agar, tak jak wołało Dawida, tak jak wołało wielu innych i które dzisiaj woła ciebie. Wiesz, kiedy rozumiemy, że jesteśmy widziani przez Boga, nawet cisza zmienia swój ciężar. Przestaje być opuszczeniem i staje się obecnością. Bo nawet gdy Bóg wydaje się milczeć, On nadal widzi, nadal działa, nadal się troszczy. To jak ojciec, który obserwuje śpiące dziecko. Nie musi nic mówić. Po prostu jest tam, zapewniając, że nic złego się nie stanie. Takim jest spojrzenie Boga na ciebie. Spojrzenie nieustanne, które strzeże, które otacza, które nigdy się nie rozprasza. Niektórzy uważają, że Bóg jest tylko w chwilach wielkich, ale prawda jest taka, że On jest też w małych rzeczach. On widzi, kiedy powstrzymujesz łzy, żeby nikogo nie martwić. Widzi, kiedy rezygnujesz z czegoś z miłości. Widzi, kiedy stawiasz krok wiary, nawet umierając ze strachu w środku. I On to honoruje. Nie w czasie twojego zegarka, ale w Jego doskonałym czasie.
Bo oczy Boga nie tylko widzą, one prowadzą. Prowadzą cię przez ścieżki życia, nawet jeśli dziś wydają się kręte. I może jesteś zmęczony czekaniem. Może już pytałeś, Boże, jak długo jeszcze? Ale pozwól, że przypomnę ci coś. Dawid też czekał. Józef też został na jakiś czas zapomniany. Anna płakała latami o odpowiedź. I wszyscy oni byli widziani przez Boga, nawet gdy nikt inny o nich nie pamiętał. A kiedy Bóg działał, robił to w swój sposób, zaskakująco, perfekcyjnie, przeobrażająco. To właśnie On robi. Zamienia pustynię w miejsca spotkań, miejsca bólów, świadectwa uzdrowienia. Nie zostałeś zapomniany. Nie jesteś sam. Jesteś na polu? Bóg widzi. Jesteś na pustyni? Bóg widzi. Jesteś w dolinie? Bóg widzi. I więcej niż widzi. On jest z tobą. A to zmienia wszystko. Bo kiedy Bóg widzi, nie tylko obserwuje, On przygotowuje. Przygotowuje drzwi. Przygotowuje odpowiedzi. Przygotowuje wybawienie, o którym nawet nie marzysz. Przygotowuje spotkania, okazje, nowe początki. I wszystko to we właściwym czasie. Więc trzymaj się mocno. Kontynuuj czynienie dobra. Kontynuuj zasiewanie wiary. Kontynuuj walkę w ciszy, nawet gdy nikt nie widzi. Bo Bóg widzi. I On uczci każde ziarno, każdy wybór dokonany z miłością, każdy krok postawiony z wiarą. Kiedy spojrzysz wstecz, zdasz sobie sprawę, że wszystkie te razy, kiedy czułeś się niewidzialny, zapomniany, samotny, były w rzeczywistości chwilami, w których Bóg przygotowywał coś większego. Ta cicha troska, miłość ukryta za ciszą świata była tam, podtrzymując cię. I to jest najwyzwalającą prawdą, którą możesz nosić w sercu. Jesteś widziany, jesteś kochany i twoja historia jest wciąż pisana przez Boga, który nigdy nie traci cię z oczu. Pamiętaj słowa Psalmu 33:18. Bliskie są Panu serca skruszone, a zbawionych jest dusz zgnębionych. Niezależnie od tego, jak głęboki jest twój ból, jak samotna jest twoja droga, Bóg jest blisko. Widzi twoją walkę, czuje twój ból, trzyma twoją rękę. Nie jesteś sam, nigdy nie byłeś. Aby iść dalej, aby wierzyć, że nadejdą lepsze dni. Teraz chcę cię zaprosić, abyś nie zatrzymał tego słowa tylko dla siebie. Napisz w komentarzu, czy ta wiadomość do ciebie przemówiła, czy w jakiś sposób poruszyła twoje serce. Podziel się nią z kimś, kto potrzebuje usłyszeć, że nie jest sam, że Bóg widzi, że Bóg kocha. Subskrybuj kanał, ponieważ tutaj twoja dusza zawsze znajdzie schronienie, nadzieję i miejsce, aby wzrastać w wierze. Nigdy o tym nie zapominaj. Bóg widzi to, czego nikt inny nie widzi i patrzy na ciebie właśnie teraz. Z miłością, troską i doskonałym planem.